Po co ci ten dowód?
Pojedziemy do Otwocka, to zobaczysz.
Ale... Ale ja tak nie chcę. Ja... Ja chcę, żebyśmy byli razem.
Na uczciwość trzeba zabrać da rady.
Ja naprawdę tak nie potrafię, zrozum.
Potrafisz. Wiem, że potrafisz. Mały figiel. Nic wielkiego. O, to ten. Szybko. Wolno, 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 teraz wolno. To chyba było gdzieś tutaj. Nie wiem. Nie pamiętam, który to był dom.
E, może w czymś pomóc?
Nie, nie, dziękuję. Nie. Pan za młody jest.
Nie, ale o co chodzi? Wie pan, ja tu wszystkich znam.
Zna pan takie nazwisko Mitura?
Tak.
Mieszkał tutaj w czasie okupacji. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie. Chyba Mitura.
Ja jestem Mitura. A może to chodzi o mojego ojca? Tu innych Miturów nie ma.
Żyje?
Żyje.
Bracie, kochany bracie. Bracie kochany, już myślałem, że mu się nigdy nie odwdzięczę.
Dobrze, chwileczkę, o co chodzi? Dlaczego?
Przechował mnie w czasie wojny. Dzieckiem wtedy byłem jeszcze.
Proszę bardzo. Marysiu, chodź szybko, ale historia.
Dzień dobry.
Marcin, biegnij po dziadka.
Co się dzieje? Co?
Słuchaj, co za przypadek.
Przepraszam bardzo.
Przepraszam bardzo. To nie było tak. To były drzwi przecież. Tutaj też nie tak. Przepraszam.
A może tutaj była przebudowa? Mogło się wszystko zmienić, prawda?
Tak, to prawda, tu było zupełnie inaczej.
Nie pamiętam. Nie rozumiem.
Żeby mi się ojciec nie wygadał. No, idziemy.
Tatusiu, zbawco jedyny. Pamiętasz mnie jeszcze?
Nie.
Przecież ojciec ukrywał pana podczas okupacji. Teraz nic za to nie grozi, może się ojciec przyznać.
A, za Niemca.
No.
Dawno było. To co mam pamiętać?
Tato. Tato.
Nie trzeba po rękach. Nie trzeba.